Tutaj za mną artyści Cirque Du Solei, najsłynniejszego cyrku na całym świecie, trenują. To właśnie tutaj możemy zobaczyć ich przyrządy sportowe, na których uczą się i swoją kondycję fizyczną poprawiają przed występem. Za mną właśnie odbywa się trening. Akrobaci w ten sposób przygotowują się w swojej specjalnie wydzielonej strefie do ćwiczeń, gdzie znajduje się mnóstwo dziwnych przyrządów, ciężarków, ale nie tylko, bo są to także różdżki, batuty, a nawet specjalne poduszeczki na peruki. Znajdziemy tu praktycznie każdy gadżet.
Przyjechał do nas najważniejszy, najlepszy, najsłynniejszy cyrk świata, który kompletnie zmienia nasze utarte poglądy na temat cyrku, które mamy gdzieś tam zakorzenione. Zrozumiałem, na czym polega fenomen Cirque Du Solei. To nie jest cyrk polegający na tym, co znamy, czyli wyłącznie na akrobacji. To jest fantastyczne zupełnie połączenie baletu, tańca, muzyki granej wyłącznie na żywo, bo tutaj żadnej taśmy nie ma, choć akurat spektakl z Beatlesami z przyczyn oczywistych był wyjątkiem. No i oczywiście samej sztuki cyrkowej na najwyższym poziomie. Jeżeli ktoś nie chodzi do cyrku z uwagi na zwierzęta, to może spokojnie na Cirque Du Solei na każde przedstawienie na świecie pójść, ponieważ wpisane w politykę cyrku jest to, że zwierząt tutaj nie ma. Natomiast są numery cyrkowe, które nie są do opowiedzenia. Właśnie dlatego trzeba przyjść i zobaczyć, bo nawet jakbyśmy je zobaczyli, nie wiem, w telewizji, na filmie czy w YouTubie, to to zupełnie nie robi takiego wrażenia.